To ty dużo wygrałeś w tym roku, moim zdaniem. Jeżeli chodzi o uznanie kibiców, docenienie ludzi, którzy U F C decydują o tym, kto z kim walczy. Nie wiem, jak ty na to patrzysz, ale uważam, że nie można patrzeć na ten rok tylko przez pryzmat tego, że te walki kończyły się przegranymi, ale uważam, że wizerunkowo to, co pokazałeś w tych walkach, czego ten bonus był też dowodem, dużo zyskałeś. Nie wiem, jak ty na to patrzysz.
Nie, no dokładnie, ja uważam, że no wiadomo, trzeba trenować, być wszechstronnym zawodnikiem, ale tam no, niewiele brakowało w jednej i w drugiej walce. Ta druga była też, też naprawdę, naprawdę mocna. Yy, No dużo zyskałem na pewno, zyskałem na pewno w oczach U F C, w oczach Micka Maynarda, bo, bo, bo to widać, ja mam z nim świetny kontakt, bo uratowałem w sumie dwie walki, bo te dwie walki to było brane na dwa tygodnie przed i ja no, zrobiłem dosłownie po dwa sparingi do tych walk. Yy, Z tym Szarabuletem to też, też tam e, do, nie do końca było wiadomo, czy walczę. Miałem na miesiąc przed propozycję, potem nagle walki nie było, bo to też o tym nikt nie wie. Nagle odwołali tą walkę po dwóch tygodniach, znowu czy zawalczę, więc, więc no ja co by się nie działo, no wychodzę z każdym. Ka-, kto się interesuje, mm, e, moją drogą w U F C, to widzi, że no, jakich ja miałem zawodników na rozkładzie. No ale wiadomo, no ja chcę z takimi też wygrywać, dlatego no, nie ma u mnie innej drogi. Ja nie jestem jakiś mega rozpoznawalnym zawodnikiem, żebym miał łatwą drogę, tylko muszę tak się przebijać. No i w końcu, w końcu to wyjdzie. No a ja, no co, no zyskałem na pewno i tak jak mówiłem, i w oczach Maynarda, i w oczach fanów, i, i też dostałem nowy kontrakt bardzo dobry, więc, y, więc no będzie dobrze. Teraz planuję wyjazd do, do bardzo dobrego klubu i no moim celem jest ten top i w końcu, w końcu to osiągnę.
Klubu zagranicznego?
Tak, zagranicznego, zagranicznego na pewno. Tutaj buduję sobie, no wiadomo, swoją bazę jak zawsze. Mam ludzi wokół siebie, co by się nie działo, to mam gdzie trenować. No ale mówię, no mam warunki takie, żeby pojechać sobie gdzie, gdzie mi się tam podoba, więc, więc zabieram brata i niedługo po, no jeszcze myślę do miesiąca i zobaczycie fajnego newsa.
Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.